Cześć, witam Was serdecznie na kanale Przyczepą przez świat. Chciałem dzisiaj przedstawić mały unboxing. Wiem, ludzie tego nie lubią, ale udało się nawiązać małą współpracę z firmą Sanfou, dzięki której otrzymałem akumulator LifePo4 200 Ah 12V oraz ich regulator solarny MPPT 30 A. Sama firma jest ok, chyba mi się wydaje, ze względu na to, że z takimi małymi kanałami też próbuję nawiązać współpracę. Zaproponowali mi na podstawie moich tam jakichś tam wyliczeń, jakie urządzenia bym potrzebował. Zapytali, co przewiduję używać w swojej przyczepie, jakie solary i tak dalej. Ja im to wysłałem taką specyfikację, co ja tam będę planował sobie zamontować, co podłączyć. No i oni zaproponowali, że mogą mi wysłać albo jeden akumulator 200 A, albo dwa po 100 A. Jakoś tak to chyba było, a może od razu dwusetkę zaproponowali, plus regulator napięcia. No i dzisiaj tak króciutko tylko otworzymy, pokażę, jak to wygląda. A w następnym materiale po prostu będzie nagrane montaż, jakieś tam testy akumulatora, czy ma tą swoją pojemność, jak to tam wygląda, bo czekam po prostu na test, teraz mi przyjdzie, żeby go przetestować, plus ładowarkę, żeby naładować akumulator w pełni, żeby te testy były miarodajne. Także zapraszam do krótkiego filmiku, do oglądania. Dajcie lajka, dajcie suba i do zobaczenia. No więc tak, przejdziemy tutaj do odpakowania najpierw regulatora napięcia z firmy Sanfou, który otrzymałem w ramach ich współpracy z nimi. Więc w pudełku mamy tak, instrukcja obsługi w języku polskim bodajże i niemieckim. Przepraszam, w języku angielskim i niemieckim, przepraszam za przejęzyczenie. W zestawie też mamy jakiś tutaj czujnik temperatury do akumulatorów bodajże kwasowych. Tak mi się wydaje, jak patrzyłem w instrukcję, bo już zdążyłem tam sobie chwilkę popatrzeć. No ale jest taki czujnik temperatury, żeby to się tam nie przegrzewało, żeby można było to monitorować. Jest tutaj jakiś drugi kabelek komunikacyjny, ośmiopinowy, więc myślę, że to jest do jakiegoś podłączenia, nie wiem, zewnętrznego jakiegoś wskaźnika, czy połączenia się z komputerem, czy może jakiś tam moduł Bluetooth, coś w tym stylu można podłączyć, bo nadmienię, że sam sterownik MPPT nie posiada wbudowanego modułu Bluetooth, jedynie ekranik. No i mamy tutaj, jak widać, Tak jedną ręką trochę ciężko. O, przepraszam. No i mamy tutaj cały ten moduł. 4 guziki, przód, góra, dół, czy tam lewo, prawo, zatwierdzanie, parametry, że przy 12 V maksymalnie 400 W solarów możemy podłączyć. No ja na tą chwilę zastosuję 2 razy 170. Tutaj ekranik, no niestety nie jest podłączony do akumulatora, ale no to w następnym filmie będzie wszystko pokazane, co pokazuje, jak to wygląda. Tutaj ma kontrolki, co jest podłączone, co działa, ewentualnie jakiś błąd. No i tutaj mamy te wejścia, tak? Wejście na ten czujnik temperatury jest tu z lewej strony. Tu podłączamy solar plus minus, tu akumulator load, no to możemy też bezpośrednio z MPPT zasilić jakieś tam, że tak powiem, światełka, czy jakąś ładowarkę USB, czy coś w tym stylu, coś co nie pobiera dużo prądu. No i tutaj mamy te złącze 8-pinowe, takie, że tak powiem, lanowe. Myślę, że tutaj można podpiąć jakiś moduł, z tego co się orientowałem, już nawet jakiś zewnętrzny moduł Bluetooth. Tylko wystarczy dopasować, plus jakaś aplikacja na telefon. No i myślę, że to będzie działało. No. Oby jak najdłużej. Na moje potrzeby myślę, że mi wystarczy. No, planuję, tak jak mówiłem, ten akumulator 200 Ah, do tego jakaś przetwornica 2000, może 2500 W maksymalnie i tak nie będzie wykorzystywana w pełni. Z tego względu, że no nie chcę po prostu też przeciążyć instalacji, a tam do podłączenia będzie tylko ewentualnie nadmuch z piecyka, który ciągnie 70 W, ewentualnie czasem boiler, który też jest 200 W, może jakaś suszarka do włosów, toster, coś w tym stylu. A za chwilkę przejdziemy do unboxingu akumulatora. Akumulator przychodzi w takim wielkim pudle, no bo to jednak jest trochę spory akumulator, 200 Ah, dosyć duży gabarytowo. No i tutaj w pudle, otwierając, przepraszam, ale nie mam statywu, jedną ręką jest ciężko. No jest dosyć dobrze zabezpieczony takimi styropianami. Wyciągamy jeden styropian, mamy tutaj akumulator. Złącza plus minus na gwintem 8. Standardowo jakieś naklejki, instrukcja w kilku językach, bodajże, o, nawet tu widzicie angielski, niemiecki, francuski, hiszpański, włoski. Do akumulatora też tutaj dostajemy, a co dostajemy? Dostajemy dwa takie oczkowe do zarobienia kabla, do podłączenia akumulatora, nie wiem, do busbara, do czegośkolwiek, ale no są takie oczkowe konektory, że tak nazwę. No i są kapturki, nie wiem, czy jak ktoś podłącza kilka rzeczy naraz do akumulatora, no to myślę, że te kapturki się nie zdadzą na nic, a No ale są, tak. No i sam akumulator. No jest spory, tak. Dosyć duża kobyła. Nie mam teraz miarki pod ręką, jakie on tam ma wymiary, ale być może zerkniemy w instrukcję, może tu coś będzie napisane, jakie on ma wymiary. No tak, jest. Około 60 cm długi, wysoki na niecałe 30, no i szeroki też na niecałe 30, także nie mam teraz przy sobie też miernika, już sprawdzałem, też pozwoliłem sobie sprawdzić. No naładowany jest na 13,2 V, więc podejrzewam, że nie jest to full naładowania. A teraz poczekajcie chwileczkę, wyjmę go, pokażę go w całej krasie, bo jedną ręką no niestety się nie uda. No i dobra, no i mamy tutaj wyciągnięty akumulator z pudełka. No jest dosyć spory, tak jak mówiłem, 60 cm długi, 30 szeroki, 30 wysoki, tak mniej więcej. Ma tutaj podłączenie plus minus na gwint M8. Nie wiem, czy mi się uda. Są takie śrubki, podkładki, także pewnie już też nie u niejednego youtubera widzieliście to. Naładowany przyszedł na 13,2 V. Sprawdzałem miernikiem, nie mam go teraz pod ręką, został w przyczepie. W następnym filmie będą testy jakieś takie pokazane. No czekam na sztuczne obciążenie, żeby sobie go naładować na full, rozładować, później jeszcze raz naładować, ale sprawdzić też, czy faktycznie ma te 200 Ah, czy ma mniej, czy może jest jakiś bonus od producenta, w sensie, że ma trochę ponad 200. No to już będzie w następnym filmie. Akumulator waży jakieś 20 kg, ma takie dwie rączki do podnoszenia, do przenoszenia. Wygląda solidnie. Z drugiej strony, no z drugiej strony jest tak samo, taka naklejka z parametrami, z tym wszystkim. No, także udało się nawiązać tą współpracę. Jeszcze raz dziękuję firmie SANFOU, że zechciała, że tak powiem, początkującą osobę wesprzeć swoimi produktami. Nie wszyscy lubią tę współpracę, dużo ludzi nie lubi, jak youtuberzy mają jakieś tam współpracę. No ale jest to duże ułatwienie, bo koszt takiego akumulatora plus MPPT, te, które z firmy SANFOU, to jest no powiedzmy w zaokrągleniu jakieś 2000 zł, więc nie jest to dużo bardzo, ale no też jest, nie jest to mało, tak? Więc przy budowie zestawu solarnego zaoszczędziłem dzięki firmie SANFOU około 2000 zł. Jest to, można powiedzieć, prezent, nie jest to jakaś tam płatna współpraca, jest to prezent od firmy na testy. I mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, wszystko będzie dobrze działać. Tak jak wspominałem w pierwszym bodajże filmie, od razu nie będę miał tej przetwornicy, więc na razie będzie tylko zasilało wszystko, co jest na 12 V w przyczepie, plus jakieś dodatkowe 12-woltowe gniazdka USB i tym podobne sprawy.
Na początku będę montował tylko solary, ten MPPT plus akumulator. Będzie to spięte z przyczepą, z instalacją 12V przyczepy. Z czasem myślę, że jak najszybciej będę chciał dołożyć jakieś dodatkowe światełka na 12V LEDowe, co prawda, żeby nie ciągnęły za dużo prądu, żeby na dłużej akumulator starczył, plus jakieś dodatkowe gniazdka do ładowania. No i myślę, że może już uda się przed pierwszą jakąś tam wyprawą weekendową, bądź może dłuższą, którą planuję na czerwiec, dołożyć przetwornicę. Przepraszam, że się tak zaciąłem, no ale stres, drugi film. Więc mamy tutaj te produkty od firmy Sanfou. No i to by było na tyle. Przepraszam, że tak chaotycznie i tak krótko i się jąkam, no ale to wiadomo, stres dochodzi, także dziękuję jeszcze raz wszystkim za oglądanie. Poproszę o lajki, poproszę ewentualnie o subskrypcję, żeby móc rozwijać dalej kanał. No i do zobaczenia w następnym, myślę, już dłuższym materiale. Może pokażę coś z montażu akumulatora, z montażu solarów, jakieś przebitki, coś w tym stylu. Chociaż jest tego pełno na YouTubie, no ale ja też dodam, żeby nie było, że nie. Pozdrawiam, do zobaczenia.